Cześć, witam was bardzo serdecznie. To kolejny odcinek z Roblox Try to Die. No, to jest po prostu takie obby. To jest po prostu takie obby, które nie możemy umrzeć, bo ja, słuchajcie, w ostatnim odcinku z tej gry miałem generalnie 10 ze 100 śmierci. Jak będę miał 100 śmierci, to nam resetuje postępy. Wow, w ogóle ktoś tu ma 146 poziom, a 97 śmierci. Ja, słuchajcie, mam 160 i dopiero 10 śmierci, więc zobaczymy, jak sobie poradzę. Zaczynajmy, mój drodzy. No. I mamy teraz poziom taki różowy, jest to Rage, czyli będziemy rage'ować. O nie, nie lubię tego, ale się udało, co jest? Czyli to już wchodzi na wyższy poziom i mamy, słuchajcie, nowe przeszkody. To jest o wiele trudniejsze niż było przedtem, więc liczę na coś naprawdę bardzo, bardzo trudnego. Zobaczymy. Wow. A jeżeli chcecie, abym nadal to kontynuował, to musicie łapkę do góry zostawić i subskrypcję na kanale oczywiście. I słuchajcie, mamy to. No nie! Ej, mam 11 śmierć. Teraz to... Co mi na ekranie wyskoczyło? Prawie bym przez to spadł. Ale teraz to, słuchajcie, jest naprawdę trudne, bo tutaj naprawdę ciężko się gra. A mnie to właśnie wkurza, że trzeba te śmierci omijać przypadkiem. No nie! Ej, prawie bym tam skoczył, byłem blisko. Nie wiem, czy odcinek się na tym skończy, że po prostu mi się nie uda tego przejść. Bo naprawdę... Oj, no ja się boję, serio. Serio się, słuchajcie, boję, bo odcinek może się właśnie na tym skończyć. Że... O, przeskoczyłem w końcu, dobra, mamy to. No i my drodzy, lecimy dalej i zobaczymy, co tu po prostu mamy takiego ciekawego. Dobra, źle zrobiłem, bo zrobiłbym o takie coś za pomocą shift locka oczywiście. I słuchajcie, te drabinki są trudne, nie lubię ich, ale musimy sobie z tym w końcu jakoś poradzić. To było łatwe akurat, dobra. Myślałem, że cięższe będzie, ale teraz się zaczyna, słuchajcie, teraz dopiero się zaczyna. Czyli to jest, naprawdę to wchodzi teraz na niższy, na wyższy po prostu poziom niż wcześniej to było, naprawdę. Słuchajcie, teraz to właśnie dostrzegłem. Oj, znowu prawie bym spadł i spadłem niestety i 13 śmierć trafia do mojej kolekcji. Dobra, mam nadzieję, że teraz to przejdę, bo ja nie chcę mieć 100 śmierci, naprawdę. Nie chcę zaczynać wszystkiego od nowa. A jak tak, to po prostu już więcej nie nagrywam tej gry, gdy wszystko od nowa będę musiał zaczynać. Bo dopiero 164 stage. To jeszcze trochę do końca nam zostało, nie? Ale na pewno zdobędę 100 śmierci.
Stąd, stąd czy stąd? Dobra, stąd skoczymy, okej. Mamy to i moi drodzy, teraz takie drabinki. Takie drabinki też są łatwe. O nie, czarna lawa. Jej mi tutaj brakowało, tej czarnej lawy. Pamiętam, pamiętam ją. Po kilku dniach. Po tych kilku dniach od dnia nagrywania tamtego odcinka pamiętam tą czarną lawę. Dobra. Okej. Lecimy teraz tutaj. Okej, teraz tu, słuchajcie. Zobaczcie, jak ja to w ogóle rozkminiłem, nie? O nie, to będzie ciężkie. To był mega ciężki skok, no ale mamy 169 poziom. Okej. Zobaczcie, jak ja to zrobiłem, nie? Ej, to znika? To chyba znika, więc trzeba to szybko robić. To znika. Faktycznie to zniknęło, ojeju. I znowu. Wow, teraz było grubsze chyba. Ale mamy to, udało się. I 171. Patrzcie, na jaki poziom w ogóle to teraz wzrosło, nie? W sensie nie na poziom, nie na ten na górze, tylko jaka trudność tego poziomu jest. Wcześniej były takie łatwe, a teraz już, powiem wam szczerze, mega trudne to jest. Serio. O co tu chodzi? A, że tam jest dziurka i trzeba wskoczyć. Dobra, to nie jest zbyt trudne. Zobaczcie, jak ja to wykminiłem. Nie wskoczyłem tam nawet do środka. Ale mamy to. Jestem pro parkurem. Pro parkour. Znaczy pro takim, co... No pro parkurzystą, że tak powiem. W prawdziwym życiu też umiem parkour. Na dużych wysokościach nawet. Chociaż mam lęk wysokości, ale umiem. Dobra. Lecimy. Mamy to. Mamy to. Kolejny checkpoint zaliczony, więc słuchajcie, teraz <clears throat> tą ścianę wyminiemy. Więc odcinki będą, no, mogą być kilka razy co, no w sumie nawet codziennie, ale jak będę miał po prostu czas, to wstawię, ale słuchajcie, właśnie, wow, właśnie tak rano najczęściej są odcinki w wakacje. No w szkole już tak niestety nie będzie kolorowo, ale może coś tam się uda zrobić. Dobra, i let's go, mamy 178 poziom. Właśnie, o nie. Nie lubię tego. Jaka ściana do wyminięcia i jakie to jest szybkie. Ej, to będzie niemożliwe. Ej, naprawdę. Ja słuchajcie, teraz nie żartuję. To może być niemożliwe. Zobaczcie, przecież tego to jest zbyt szybkie, aby po prostu taką ścianę pokonać, no. A mamy już 16 śmierci, więc robi się niedobrze. <gasps> Wow, jak to zrobiłem. Na krawędzi stałem. Idealnie.
Dobra, co my tu mamy? Ajdź, no niestety. Słuchajcie, ale co to było? Zaraz w ogóle będzie chyba następny stage, no. To ostatni poziom w tym takim trudności, więc ja się już boję następnych, skoro to było takie trudne. Jak to mam przejść, serio? Dobra, udało się, to na szczęście nie było aż takie trudne. Jednak tu się dopiero zaczyna, ale też się udało i pięknie mamy to. Co mamy teraz? Torturous, czyli taki storturowany, okej. Ej, serio, ja już zrobiłem te obby? Słuchajcie, ja już właśnie wykończyłem te obby, więcej poziomów nie jest jeszcze zrobionych, ale mamy dopiero 17. Ej, co mnie zabiło? Czemu jak ja powiedziałem, ile mam śmierci, to mnie coś zabiło? Mamy 18 śmierci teraz, ale mój drodzy, to by było na tyle. A, bo ja coś źle kliknąłem chyba przez przypadek. Poczekajcie, ile się nagrywa? Nie no, 7 minut, musimy coś jeszcze zrobić. Musimy zrobić coś jeszcze, mój drodzy. Serio, musimy coś jeszcze zrobić. Ale nie wiem co, nie wiem, kurczę, w co teraz zagrać, bo kurde, tu troszeczkę jakby ukończyłem te obby, jednakże jeszcze 7 minut mi zostało, więc po prostu zagramy sobie w coś tak, o. Możemy sobie zagrać w sumie w właśnie nie wiem, dobra. To chyba by było na tyle, bo nic więcej tutaj nie wymyślę. Więc po prostu ja, słuchajcie, się z wami żegnam, bo już skończyliśmy właśnie te obby. No ale jak będzie aktualizacja i dodadzą tam więcej poziomów, to oczywiście nagram więcej z przyjemnością. No i co? To by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się.